Cześć! W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się urządzeniu, bez którego wielu muzyków i kompozytorów nie wyobraża sobie pracy. Mowa tutaj oczywiście o metronomie. Co to jest metronom, do czego on służy i ile kosztuje? Zaraz sobie na te pytania odpowiemy. Zapraszam. Na samym początku warto sobie powiedzieć, czym jest czas. Czas to odcinek, chwila, konkretny odstęp pomiędzy różnymi zdarzeniami lub dźwiękami. Na samym początku wyznaczyliśmy dobę, którą dzieliliśmy na mniejsze fragmenty. Tak wyznaczona została później godzina, minuta, sekunda. Czas ten mierzono za pomocą różnych urządzeń i zegarków, aż w końcu doszliśmy do zegara, który znamy dzisiaj. Najczęściej tego typu zegarki mierzą czas co do sekundy, zatem każde cyknięcie to jedna sekunda, których w minucie jest oczywiście 60. Jednostką wyznaczenia tempa szybkości stosowaną w muzyce są uderzenia na minutę. Tak więc zegarek wybija nam rytm w tempie 60 uderzeń na minutę, czyli 60 BPM-ów. Już wiemy zatem, że zegarek jest swoistym metronomem. W muzyce jednak potrzebujemy precyzyjnego ustalenia innych wartości tempa niż tylko 60 BPM-ów. Metronom daje nam właśnie taką możliwość. Tak więc jesteśmy w stanie ustawić sobie dowolną wartość, która jest bardzo często podawana przez kompozytora już na samym początku utworu, aby każdy był w stanie zagrać utwór w dokładnie takim tempie, w jakim zażyczył sobie tego kompozytor. Jednak znajomość docelowego tempa to nie jedyna zaleta grania z metronomem. Pozwala on nam także na sprawdzenie, czy nie gramy złych wartości nut wewnątrz taktu. Podczas gry mamy także tendencję do zwalniania lub przyspieszania. Nie jest to dobre, o ile nie jest to zamierzony zabieg artystyczny. Zatem metronom pozwala nam uporządkować wiele kwestii związanych z tempem i wartościami nut. Na samym początku naszej przygody z metronomem możemy sobie ćwiczyć różne wartości w danym tempie, na przykład półnuty, ćwierćnuty, ósemki czy triole. Pozwoli nam to przyzwyczaić się do grania z metronomem, a także znacząco poprawi nasze poczucie rytmu. Podczas gry z metronomem możemy mieć wrażenie, że metronom zwalnia lub przyspiesza. Niestety to tylko nasze wrażenie, o ile urządzenie nie jest popsute. Będzie wyznaczało bardzo precyzyjnie uderzenia na minutę. Aplikacja, z której korzystam, ma opcję włączenia dodatkowych uderzeń pomiędzy tymi głównymi uderzeniami. Pozwala nam to bardzo precyzyjnie ćwiczyć inne wartości nut w różnych tempach.
Podczas ćwiczenia utworów z metronomem możemy stosować różne techniki gry. Ja podczas nauki danego utworu najpierw rozczytuję go bez metronomu. Dopiero gdy już mam wstępnie rozgryzione nutki, to ustawiam wolne tempo i gram dany fragment, próbując idealnie dopasować się do wybijanego przez metronom rytmu. Gdy dany fragment gram już pewnie i bezbłędnie, to zwiększam stopniowo tempo na metronomie i ponawiam ćwiczenie nieco szybciej. Robię tak, aż dojdę do tempa wskazanego przez autora. Oczywiście tak jest przy łatwych utworach. Przy większych i trudniejszych dziełach dojście do tempa docelowego może zająć wiele dni lub nawet tygodni. Pamiętajcie, aby nie przesadzać ze zwiększaniem tempa podczas ćwiczenia. Zbyt szybkie zwiększanie wartości sprawi, że zaczniemy się gubić i utwór nam się po prostu posypie. Jeśli chodzi o wybór rodzaju metronomu, to mamy spore pole. Jakiś czas temu najczęściej spotykane były metronomy mechaniczne, które wybijają rytm za pomocą wahadła. Nowocześniejszą wersją były metronomy elektroniczne. Ja jednak od dłuższego czasu używam metronomu w formie aplikacji na telefon. Jest bardzo wygodna w użyciu, czytelna i jest zawsze dostępna pod ręką. Ma też znacznie bardziej rozbudowane funkcje od zwykłego metronomu. W sklepie Play dostępne są różne aplikacje, zatem musicie sobie przetestować każdą z nich i wybrać, która Wam najbardziej będzie odpowiadać. Polecam zaprzyjaźnienie się z metronomem już od samego początku grania. Da nam to od razu kontrolę nad wartościami czy tempem i pozwoli wyrabiać nasze wewnętrzne poczucie rytmu. Ceny fizycznych metronomów mogą naprawdę zaskoczyć, ponieważ mogą wynieść od kilkudziesięciu do nawet kilkuset złotych. Dlatego warto najpierw spróbować z darmową aplikacją na telefon. Może okaże się ona rzeczywiście wystarczająca. Warto także pamiętać, że użytkownicy pianin cyfrowych czy keyboardów mogą korzystać z wbudowanych metronomów w urządzenie. Jest to bardzo pomocne. Dodatkowo, aby urozmaicić sobie ćwiczenie, to można zamiast metronomu uruchomić sobie podkład perkusyjny w danym tempie. Jeśli nie mamy keyboardu, to w serwisie YouTube znajdziemy różne podkłady perkusyjne w zbliżonym tempie do naszego, które potrzebujemy. Wystarczy wpisać beat i odpowiednią wartość BPM-ów. Możemy także skorzystać z różnych stron. Niektóre z nich oprócz zwykłego, podstawowego metronomu oferują nam także różne podkłady perkusyjne w ustawionym przez nas tempie. Piszcie w komentarzu, z jakiego metronomu korzystacie, a jeśli nie korzystacie w ogóle, to napiszcie dlaczego. Zachęcam do oceny filmu, a także subskrybowania kanału. Trzymajcie się, cześć!